Dzień dobry. Witam Was serdecznie. Mam na imię Jerzy i porozmawiam dziś z Wami o finansach osobistych, a właściwie o gospodarowaniu nimi. Co to finanse osobiste? To inaczej nasze zasoby finansowe, a mówiąc w uproszczeniu, zasoby pieniężne czy po prostu pieniądze. Gospodarowanie zaś to podejmowanie decyzji w warunkach ograniczoności zasobów. Tak, tak, żyjemy w świecie ograniczonych zasobów, wśród których jest także pieniądz, w przeciwieństwie do na przykład światła słonecznego. Z pewnością już jako dziecko słyszałaś, słyszałeś, że nie można mieć wszystkiego, nie wiedząc, że, jak mówią ekonomiści, wynika to z ograniczoności zasobów przy jednocześnie nieograniczonych potrzebach. Gospodarowanie finansami osobistymi to nic innego jak podejmowanie rozsądnych, przemyślanych, świadomych decyzji, jak wykorzystać te zasoby, które mamy do dyspozycji. Nieraz ktoś opowiadał o ludziach sukcesu, o bogactwie, o niedostatku i biedzie, czy też o tym, że pieniądze szczęścia nie dają, ale... Być może ktoś z was pomyśli, po co mi taka lekcja, jak ja nie zarabiam? Okej, ale dostajesz kieszonkowe, prezenty, a nawet jak nie dostajesz, to wiesz, że inni dostają. Jesteś w takim wieku, że nie pracujesz zawodowo, nie prowadzisz własnej działalności gospodarczej, nie otrzymujesz typowego wynagrodzenia za pracę, nie osiągasz dochodu z tytułu prowadzenia biznesu. To prawda, jednak to się zmieni. Nie dla wszystkich w tym samym czasie, ale jednak. Obecnie, nawet jak posiadasz jakieś pieniądze, kieszonkowe lub samodzielnie zarobione, to pewnie nie masz ich zbyt wiele i tym bardziej ważne jest, aby mądrze z nich korzystać. To spotkanie nie wskaże magicznego przepisu na bogactwo, zysk, sukces, bo taka recepta po prostu nie istnieje. Nauczycie się konstruować budżet domowy, analizować go, będziecie rozróżniać formy inwestowania oraz relacje zachodzące pomiędzy potencjalnym zyskiem a ryzykiem, poznacie także istotę inflacji i dywersyfikacji. Podstawowa wiedza dotycząca gospodarowania posiadanymi środkami finansowymi jest niezbędna do tego, abyście mogli w przyszłości świadomie podejmować decyzje dotyczące waszych finansów. Proszę Was o uwagę i aktywny udział, bo przygotowałem dla Was ćwiczenia, które wykonacie w trakcie zajęć, a dodatkowo także zadania do wykonania w domu. Myślę, że po tym krótkim wstępie możemy zaczynać.